Cześć, siemano, to ja JRADO, a w dzisiejszym odcinku jestem razem y, z Wojtkiem i Natalią y, i Wojtkiem i Lidią.
Ma.
Hej.
I dzisiaj będziemy sobie grali w The Floor is Lava. Teraz się właśnie już y, zaczyna te losowanie. Ja, ja to chcę.
Kulki. Kulki są najgorsze, ale one są fajne. Nie no, nie.
Hej.
I jak chcecie więcej odcinków z The Floor is Lava, zostawcie y, łapkę w górę oraz suba co na dole.
Patrzcie, jakie to jest, to jest takie ciężkie.
To tu trzeba tak jakby, że te kulki?
A na, i napiszcie...
Tak, i trzeba stać jak najwyżej, trzeba skakać i to cię, to cię tak, wiesz.
Hej.
Ej, dobra, ja, ja was, ja was zrzucę.
Ja nie
Moimi.
Nie.
Dobra, pisz.
chciałam iść na ten, ale niestety. O Boże.
O nie, zrzuciłem.
Boże.
To jest, to jest takie ciężkie.
A widzowie, napiszcie może w koment...
No to jest mega ciężkie. Ja ja zginęłam niestety.
Może widzowie, napiszcie może już, w... napiszcie może teraz albo później w komentarzach, jaką grę chcecie, żebyśmy zagrali, to może zagramy w nią w następnym filmie.
No.
Rado, ty tak w to umiesz grać? Ja tam widzę, że ty tam ostro.
Nie, nie umiem.
Musisz gwiazdkę! Jak dasz radę, to gwiazdkę, bo... Rado przeżył. Ej, to jest niemożliwe, że on to przeżył.
Co? Wygrałem?
No. To jest takie ciężkie właśnie.
Co jest? Co jest?
My przegraliśmy.
Grimace Shake.
A ja zostałem w tym boksie. Halo, ratunku.
Grimace Shake.
Ej, pomocy, zostałem w tym boksie.
This.
Okej, ja biorę chyba...
Grimace, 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 bo tam widzę diaksa. Tam jest diaks jakiś.
Dobra, też na to idę. <laughs> Jak już i tak dwóch zagłosowało,
Jest jakiś diament, więc laty, tam jest jakiś diament.
Okej, mamy kanion. Dobra, kto pierwszy zdobędzie diaksa?
Dobra, lecę, lecę, lecę.
to nie...
O, już widzę, że ja to będę. To widać. Się nawet nie musicie starać. Jeszcze zostawię wam.
Ale, ale mnie nie obchodzi jakiś diament.
Ale za to możesz kupować na przykład banana.
Kurde, spadłam na sam dół.
To jest O P.
Dobra, ja niestety zginęłam, bo chciałam przeskoczyć, być szybsza, no i tak to się skończyło. Ale pójdę sobie na parkour z tyłu, żeby jakoś ten czas zleciał i przypa- za- zarobić sobie jakiś hajs.
Ej, kulki, kulki, kulki. Kulki.
Teraz robię parkour.
Rado, szybko. Nie. Ja nie wiem jak tu. Dobra, na luzie. Dobra, dobra. Dobra, przeżyłem.
Przeżyliśmy.
Ja robię parkour teraz.
Nie, nie mam tyle punktów, nie mogę tego.
No, klikasz punkty i tam możesz, a nie, klikasz bronie takie. I tam możesz kupować różne,
Bal. Albo nie, pole golfowe. Ja idę na pole golfowe. Albo start rakiety. Mnie wszystko kusi.
no.
Obu kulki już były.
Przez te drzewa się nie da iść. Tam to się dało.
Jakoś szybko ten czas leci. Trzeba iść kamuflaż.
<laughs> Rado idzie do tego diaksa niepotrzebnego. Ej, co jest?
Przez to się nie da, przez... I my
Czekaj, czy to tak trzeba przejść?
wszyscy zginiemy. Dobra, ja już zginęłam.
Nie, ale jak Rado to zrobił? Ej, Rado ma jakieś cheaty.
Ja już zginęłam.
Ale Rado ma jakieś cheaty.
Idę znowu na parkour.
Jakie cheaty? Czy ja ci wyglądam na cheatera?
W sumie on cały czas cheatuje. On ma jakieś cheaty. Jak to on nagle skoczył na te choinki? Oj.
Dobra, chciałam przejść parkoura, ale coś tu nie pykło.
No nie. Nikt nie zrobił surviva.
Co, nie przeżyłeś?
No dedłem.
Nie przeżył.
Dedłem.
Rado jednak nie przeżył.
Za Robuxy to będzie, no za Robuxy. Albo nie, wieża.
Aha. Nie, bo ona ma awka. Lidia ma awka.
Ja ogólnie byłam nie, bo ja byłam w łazience teraz. Więc sorry.
Szybko. Lidia, szybko.
Boże, muszę szybko zdążyć, bo nie chcę znowu mi się parkura robić.
A nikt ci tam nie każe robić parkura.
Nie zdążysz.
Tak, ale potem... Dobra, zginęłam.
Nie, ja też zdedałem.
Ja jestem, jestem w to, widzowie, słaba, niestety.
Ja też zdedałem. Nie wiem czemu ja... Ja zdedałem po prostu tak, bo czekałem.
No ja też. Dobra, chodź Wojt, idziemy robić parkura.
Ja, patrzcie, ja se...
Mhm.
O, dziękuję. Free diamencik. A przy okazji, jak już tu jestem, to sobie zatańczę.
Nie, Jezus, na ostatnim zginęłam.
Przeżyłem! Stary, przeżyłem!
Ej, a co, ej, a co jest najbardziej O P bronią? <clears throat> Electric Tower. Electric Tower.
Nie, to będzie lepsze. Sandbox będzie lepsze, o wiele lepsze. To jest w ogóle jakieś, to jest jakieś nowe w ogóle.
No, też tak myślę. No, też tego jeszcze nie widziałam. Mam nadzieję, że przynajmniej na tym nie zginę.
To jest. No jak Rado tam szedł? No mówię, że on ma jakieś cheaty. No dobra.
A Wojt ma cheaty, Wojt ma cheaty.
Boże.
Ej, no nie!
Ej, Radek, zepchnąłeś mnie.
A ty mnie!
Dobra, ja to przeżyję.
Dobra, ja tam nawet nie umiem teraz wejść, bo mam...
Nie, jednak nie przeżyję.
Shit.
Dobra.
Jezus, jakie to jest ciężkie.
No, jest to ciężkie. O Boże, co się z tym stało?
Gdzie tam jest wiatr? Nie, spadłem. Nie wierzę, że wy to przeżyli.
Dobra.
To jest takie ciężkie.
Nie! Ej, a ja, a czerwone cię biją! Ej, Lidia przeżyła, co jest?
Nie, no odpadłem.
No, ale teraz zginęłam. Więc no.
Ej, ale na czerwono nie można, na pewno.
Było to w sumie ciężkie.
Ej, a co ja mogę kupić za te pięćdziesiąt pięć punktów? Ej, a co dają lody?
Nie wiem, ja mam punktów trzysta dwadzieścia jeden. Nie wiem, co za to można kupić.
Mm.
Ale te lava jumps by też mogło być fajne, ale już zagłosowane już.
Okej, rock climbing. To myślę, że będzie fajne.
Ej, to mi, ej, mi te kolory przypominają takie, te z Minecrafta, te, te rudy, nie?
No tak.
To będzie najgorsze.
Dobra, to jednak nie będzie takie mega fajne.
To będzie najgorsze.
To będzie ciężkie, no tak. Dobra. Okej, co się stało mi? Dobra. Nie, Jezus, prawie byś mnie zepchnął.
Lidia! Lidia! No Lidia!
Okej.
Jezus, ona mnie rzuciła!
Ja też niestety zginęłam.
Ale ty mnie rzuciłaś. Gdybyś mnie nie rzuciła.
No mnie Radek też przedtem zepchnął, się zepchnęliśmy.
No nie!
Ja by też zrobiłem.
Ej, ale, ale jako ostatni.
Ale to jest niemożliwe.
No to jest ciężkie.
Ale ty tego nie widzisz? A lawa jest tak wysoka, nawet nie widać tego.
No.
To jest niemożliwe do przejścia.
A tak szybko się podnosi, nie? Nikt,
Nie widać teraz, ale ona ci tak szybko nie zabije jakby.
nikt nie przeżył.
Nikt nie przeżył.
Jest cięższe te mapy chyba.
Za dziesięć sekund losowanie.
A ja nigdy tego parkura nie robiłem. Mm.
Dobra, to.
Nawiedzony dom, no.
Nie, nie, ja, ja bym chciał to.
Nie będzie i tak nawiedzony dom.
No będzie, How at Home.
I zagramy kiedyś w Murder Rodziny?
W tego nawiedzony dom to jest coś nowego.
Ja myślałem, że to jest coin.
Ja też tak myślałam.
Ja, ja właśnie, ja byłem pewny, że to jest coin.
No. Ej, mam coinsa.
Rado też to zauważył. Ja będę, nie wiem, po co on tu idzie, ale i tak będę pierwszy.
Ty ich zebrał?
Ale przecież my tu zdadamy chyba.
No, nie da się iść wyżej jakby.
Ej.
Tamtymi oknami coś.
Ja, ja idę robić parkura, bo ja tu, ja tu tak czy siak bym dednął.
Ja...
Wcześniej czy później.
No i skakujecie do lawy.
Nie wiem, ja niechcący.
A tutaj jest lampa.
Ty Wojt sobie wygraj, my idziemy z Radkiem robić parkura.
Nie, dziesięć sekund. I dobra, to wygram.
A ty co? A ty, a...
Wygrałem, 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 wygrałem. Było to na luzie do przeżycia.
Ej, dobra, ej, wygrałem parkura.
Dobra, ja też. I co za to dostałam? Nie wiadomo. Okej.
Dawać Little Village.
Mhm. Nie, nic tu nie ma.
Nie ma diamenta.
Aha, spadłam.
Nie da się tam, ale...
Dobra, ja cały czas spadam.
No nie.
Nie, ja też spadłem.
Też. No nie, ej, ale ja chciałem tam skoczyć wiesz taką.
<laughs> Obaj spadli. Ja też tam właśnie chciałem skoczyć. <laughs> Wszyscy zaś.
Ej, jeszcze trzydzieści sekund! To ja shortsy oglądam.
No to robimy parkura.
Ej, ja kręcę tym.
A parkura dostaje się końcy?
Chyba pięć.
Tym idzie spin. Dobra, co wylosuję? Błagam. Apteczka? Apteczkę wylosowałem. Weźcie sobie zakręćcie tym kołem.
A ona jest za końcy?
A ile one kosztuje?
Ja, za, ja zakręciłem drugi raz. Nie, ono jest darmowe. Chyba że za piętnaście minut.
Spin, dobra.
Jakiś jak się kręci, bo jak
Co? A jakąś kosę dostałem.
Kosę?
tutaj, okej, spin.
Oby ty nią nie mogłeś nas bić, oby nią...
Teraz ja dostałam spadochron.
Ja dostałem dwie te, dwie... Dochron jest dobry nawet.
No.
Oby.
Resort, resort, resort.
Oby.
No też tak myślę.
Oby będzie ciężkie, ale...
Nie wiadomo.
Oby będzie ciężkie, ale co tam?
No i już spadłem.
No ja też, bo miałam za bardzo oddaloną kamerę. Może być ciężkie.
I tu bije. Ale nie, nie jest ono ciężkie.
No, ja jestem dobra na w obbi, ale to jakoś nie poszło, więc zginęłam.
Ej,
Ja żyję.
Więc...
zebrałem super diamenta.
Kurde, był pierwszy.
O Jezus Maria, zdarzyła się awaria.
Ej, nie! On mnie to może bić!
Co? Ja mogę?
Chyba. Czekaj.
Poka. Czekaj, poka mi to.
Coś mnie wali.
Czekaj, czekaj, bo mi się ładuje. Jest ładowanie. Wszyscy zaraz zginiemy.
Patrz, co ja robię. Ej, to, ta, ta, ta apteczka nawet nie leczy! To jest scam! Ta apteczka nawet nie leczy.
Ej, a ja, a ja, ej, a wiecie co ja odkryłem? Trzeba, trzeba było na piłkach zostać. Ja skoczyłem na piłkę.
To jest taki scam. Bo to nie wyszło. Ja, ta apteczka powinna zadziałać. Kliknąłem apteczkę i skoczyłem tam. Nie, sandbox nie.
Masz jeszcze tą apteczkę?
Wieże wodne, wieże wodne, wieże wodne, wieże wodne.
O, ja idę na to.
E.
Nie, nie! O nie.
Nie!
Water Towers.
Ja chciałam też te bałwanki, ale mi się zrobiło żal rada.
Water Tower.
I co jest? Tu nie idzie przejść. No ale jak? Ojej.
No, też mnie to wkurzyło. Ale...
No nie.
Dobra.
Jej, zebrałem.
Jest. Ja zebrałem, Rado. Miałeś taki dźwięk zebrania? Taki trynk? Nie miałeś, ja taki miałem, ja zebrałem to.
Ej, a ja tym was nie mogę bić, ja tym was nie
Ja mam trzysta trzydzieści cztery
Ty,
mogę bić, patrz.
punkty.
ja tym was mogę rzucić, bo ty lubisz rzucać, jak się dobrze postarasz. Ja już pełno typów tak wrzuciłem.
Przestaniesz?
Za ile jest ten banan? Bo ja nie wiem.
Banan jest za dziewięćset, a czy tam za tysiąc.
No to ja mam trzysta trzydzieści cztery, to za niedługo będę kupować banana.
Tysiąc, tysiąc.
Za niedługo za siedemset.
Wszyscy.
I pierwszy raz wszyscy obaj przeżyliśmy.
No, chyba tak.
Trzej, nie obaj.
A no, trzy.
<laughs> Się wytnie.
Ja sobie... O.
Cmentarz.
Mm, heaven. To cmentarz.
Nie, treasure, treasure, dawać ty treasure. Ale wy...
Jest.
Cmentarz.
Cmentarz? Aż tak lubicie, aż tak lubicie cmentarze?
Cmentarzysko.
Rado dobrze poszedł. Chyba. Chociaż nie wiem. Ja czy on zgarnie tego tak diaksa? No!
Dobra, ja ginę, widzowie. Dwa.
No nie, no nie, ej, ja wiem, ja wiem, gdzie można było diamenta zdobyć. Ej, ja prawie diamenta zdobyłem, no nie.
Okej, jakbym tam została, to bym przeżyła, ale że chciałam iść po diamenta, no to niestety zginęłam.
Ja, a ja też chciałem iść po diamenta, ale ja tam, wiesz, nie potrafiłem doskoczyć.
No ja nie potrafiłam tu też doskoczyć, ale...
Ale ten, ale ten parkour mogli zrobić... Mog... Ej, dziesięć końców się dostaje za zrobienie parkura. Się opłaca.
Ja
Wygrałem.
Mm. Nie, nie wygrałeś.
Ale wygrałem jako ostatni. Wygrałem.
Ej, opłaca się robić parkura, bo dostajesz dziesięć końców. Skatepark. Albo nie, pustkowia, pustkowia, pustkowia. Wasteland.
Ja się na
Dziękuję. Mm. Lidia Deda. Ja ci, ja cię tym nie mogę bić. E, koleżko. Te, te, koleżko. Ja ci tym nie mogę bić. <clears throat> Hmm. Ja nie mogę, zawsze ktoś dzwoni na nagrywkę. Na nagrywce.
<coughs> Przepraszam, ale mam chrypę.
Ej, Rado, ile ten film trwa?
Już sprawdzam. dziewiętnaście minut.
Bo my byśmy musieli kończyć właśnie, wiesz?
Tak?
Po tej rundzie już byśmy musieli na koniec.
Ej, no nie, ja kliknąłem close. No nie, to teraz jest...
Pilarsy są mega.
A ty co, lubisz filarsy? Dobra. Ja, ja przeżyję na pewno, ale czy ja zdobędę diamenta? Szczerze. Szczerze. Wątpię. A ty już zebrałeś?
Diaksa?
No.
Diaksa zebrałem.
Nie zebrałeś, ale kłamca.
Ale będę pierwszy, będę pierwszy, będę pierwszy.
Ej, nie daj mi, Wojt! Ale ty
Okej,
Ale
hamuwa
jestem.
zebrałem.
jesteś.
Ile to mi dało, ale i, i tak zdodałaś.
Ja cię tym nie mogę bić.
A ja cię mogę rzucać.
No to zrzuć.
Ja cię... Dobra, to co Rado?
Okej, jestem.
Koniec, Rado, nie? Po tej rundzie.
No to czekaj, to... Ale nie, to czekaj, to kto jeszcze przeżyje.
Czekajcie, jeszcze ja!
Dobra, przeżyliśmy. No to tak, widzowie, to by było na tyle w tym filmie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.
Jeszcze ja!
Cześć!